Witam wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raka na grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tym miesiącu wyciągnęłam dla Was dodatkową kartę z przepięknej talii ze złoconymi brzegami, która nazywa się Duchowi Przewodnicy. Rozkład, z którego będę korzystała, nazywa się Podkowa, czyli taki sam jak w zeszłym miesiącu. Przypominam, że pierwsza pozycja mówi o przeszłości i mamy króla kielichów, teraźniejszość rycerz mieczy, przyszłość osiem mieczy, karta rada cesarz, środowisko, otoczenie dziesięć denarów, trudność kapłanka, co zrobić świat i wynik pięć buław. I zaczynamy. W przeszłości pokazuje się król kielichów, piękna, ciepła energia. Może to być wasza energia, a może to być osoba z waszego otoczenia o takich cechach. Natomiast w teraźniejszości mamy rycerza mieczy, inteligencja, lotny umysł. Możecie mieć jakiś nowy pomysł, który będziecie chcieli szybko wprowadzić w życie, bo rycerz mieczy to szybka energia. Może niedoświadczona, tak jak król mieczy, ale dzięki temu nie boi się ryzyka w działaniu. Natomiast w przyszłości pokazuje się ósemka mieczy, czyli jakaś blokada, blokada na poziomie umysłu. Wygląda, jakbyście w tym dążeniu do celu, w tym pędzie, napotkali jakiś problem, który spowodował, że czujecie się zblokowani. Ponieważ jako trudność pokazuje się kapłanka, która mówi o jakiejś tajemnicy, to może być przyczyna waszej blokady. Może nie jesteście w pełni przekonani do swoich planów. Może brakować wam wiedzy na dany temat. Natomiast karta rada do tej ósemki mieczy to cesarz, który nie zatrzymuje się, jest silny i konsekwentny w dążeniu do celu. I ta energia jest Wam rekomendowana. Wasze otoczenie pokazuje się jako dziesiątka denarów. Może pokazywać Waszą rodzinę czy przyjaciół, na których możecie liczyć. Jako trudność Pokazuje się, jak już wcześniej wspominałam, kapłanka, czyli możecie źle się czuć, nie wiedząc wszystkiego, a może macie problem skontaktowaniem się z własną intuicją. Karta Co zrobić? Świat, która sugeruje, aby zamknąć jakiś etap i to najprawdopodobniej z sukcesem, którego możecie jeszcze nie widzieć. Wynik to pięć buław. Fajna energia, takiej trochę przepychanki, nowych pomysłów, dyskusji, jednym słowem twórczego spierania się. I tak jak wcześniej yy, mówiłam, yy, wylosowałam Wam jedną kartę yy, z duchowych przewodników numer jedenaście. Zobaczymy. Jest. Nowe początki, Boski Ojciec. Iskra życia pochodząca od Boskiego Ojca rozpala Twą wyobraźnię, porusza twórczego ducha i zaszczepia w Tobie silne pragnienie wywołania zmiany. Nadeszła idealna pora, aby zacząć działać pod wpływem impulsów i tworzyć nowe początki, szczególnie w tych sferach życia, które obecnie nie dają Ci zadowolenia. Zaufaj swemu pragnieniu zmiany i proś Boskiego Ojca o odwagę, by ją zainicjować. Poświęć się swoim wyjątkowym nowym pomysłom. Zacznij pisać tę książkę, o której myślisz. Otwórz ten interes, o którym w tajemnicy marzysz od tak dawna. Albo przełam lody w nowej znajomości z kimś, przed kim taiłeś swe uczucia. Boski Ojciec zachęca Cię do działania z wiarą w siebie. Wszystkie elementy składowe Twego sukcesu są na swoim miejscu. Nie wahaj się, nie zastanawiaj się, nie bój się ryzykować. Zaufaj sobie i poświęć się w pełni temu, czego naprawdę pragniesz. Przesłanie Boskiego Ojca do dzieła. Nie może Ci się nie udać. Bardzo piękne przesłanie. Ym, przesłanie duchowych przewodników namawia Was do nowych początków. Jednak żeby można było wejść w nowe, najpierw trzeba zamknąć jakiś stary etap, tak jak radzi karta Świat. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Dziękuję. Hej!